Are you ready for the bass? My D J, yo, get on the case. Rinse it, rinse out, get down. Who's in the mic with the wickedest sound?
Wpadłem na świetny pomysł. Teraz każdy... O, już się tam zaczęło, już się zaczęło. Każdy wymyśla Ernestowi dwa zadania, które on musi wykonać. Nawet jeżeli mu się nie uda, to musi podjąć próbę i postarać się zrobić to jak najlepiej. Uwaga, mamy pierwszy challenge od Marisy. To będzie rundak, back handspring, backflip siedemset dwadzieścia na airtracku. Próba numer dwa. Jest! Ale blisko. Kolejny challenge. Jaki challenge dla, Ern- dla Ernesta?
Chodź! Po backflipie siedemset dwadzieścia backflip. Czyli robi siedemset dwadzieścia i backflip.
Okej. Ile prób ma? Trzy próby. Próba numer jeden. Próba numer dwa. Masz zaliczone, ale masz jeszcze jedną próbę, więc możesz to poprawić. Kolejny challenge dla Ernesta wymyślam ja. To będą trzy side flipy na tym czymś pomarańczowym. Easy?
Chyba.
Chyba. Próba numer jeden. Kolejny challenge dla Ernesta. Front pięćset czterdzieści z wyjściem do... Hmm, whipa. Panie Erneście, trzy próby. Panie Erneście, kolejny challenge. Widzisz tą lukę między tym czymś dmuchanym, a tym pomarańczowym materacem?
No widzę.
Front flip nad tym. Tam do środka.
Tam do środka?
Tam do środka. Z pomarańczowego. Lecisz. Yy, dwie próby na to. Panie Erneście, mam challenge dla pana. Widzisz tą długą trampolinę?
No widzę.
Musisz na niej zrobić dziesięć whipów i się zmieścić.
Spoko.
Z double fullem na końcu. <laughs> Powodzenia. Elegancko.
Ale się kręci.
No, domyślam się. Ernest, zapewne zastanawiasz się, dlaczego tu jesteśmy?
Bardzo.
Tak. Twój challenge będzie trochę dziwny, bo musisz zrobić front flipa z trampoliny na to. A to jest pochyłe. O, stick! Faktycznie było za łatwe. O, jakie ładne schodki. Panie Erneście! Panie Erneście, kolejny challenge mam dla pana. Zobacz, widzisz te piękne schody? Side flip, tam na dół. Ok? A teraz zobacz, jaki masz rozbieg.
Mam dla ciebie ostatni challenge. Pozostało nam tylko siedem minut. Pewnie się boisz, co powiem. Widzisz tego airtracka?
No tego niebieskiego.
Tak. Double backflip na poduchę. Serio? Ciekawostka, Ernest dzisiaj robił trening nóg. Już ledwo chodził, jak wychodził z domu. Co przywaliłeś? Serio? Aha, tam są deski. Biedny pan Ernest przywalił tutaj stopą. Dokładnie w ten kant, on jest taki bardzo twardy, drewniany.
Beton lepszy.
Jak stopa?
Beton lepszy, boli.
Beton lepszy, boli. Dobra, ale challenge ma dzisiaj zaliczone. Gratulujemy panie Erneście, Day of Challenge zrobiony.